Olga Tokarczuk to autorka, której twórczość zdobyła międzynarodowe uznanie, lecz mało kto zdaje sobie sprawę, że w Polsce była ona pionierką w sposobie wydawania książek. Jej debiutancka powieść Dom dzienny, dom nocny ukazała się w 2009 roku i szybko zyskała zainteresowanie czytelników. To właśnie ta książka znalazła się na wysokiej, szóstej pozycji wśród literackich bestsellerów w Polsce, co utwierdziło Tokarczuk w roli ważnej postaci polskiej literatury. Przejdźmy do późniejszych lat, kiedy to na przełomie 2000 roku wydawnictwo Bertelsmann zaprezentowało powieść w sieci. Działo się to w czasach, gdy internet dopiero zaczynał zdobywać popularność. Dom dzienny, dom nocny była pierwszą powieścią w Polsce, dostępną w formie elektronicznej, co uważa się za początek rozwoju rynku e-booków w naszym kraju. Książka Tokarczuk to zbiór związanych ze sobą opowiadań, osadzonych w Nowej Rudzie i okolicach. Sięga ona do ludzkiej natury oraz skrywających się pragnień. Autorka bada dwa wymiary rzeczywistości, codzienność, ukazaną w domu dziennym, oraz podświadomość, przypisaną do domu nocnego. Historia ta została bardzo dobrze przyjęta przez krytyków, a także przez czytelników. Warto wspomnieć, że powieść zdobyła nominację do prestiżowej nagrody Nike. Olga Tokarczuk w 2018 roku otrzymała Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury, a ceremonia przyznania nagrody miała miejsce rok później. Urodziła się w 1962 roku w Sulechowie, a swoją edukację rozpoczęła jako studentka Wydziału Psychologii Uniwersytetu Warszawskiego. Warto dodać, że Tokarczuk przez pewien czas pracowała także w zawodzie psychologa, co z pewnością wpłynęło na jej literacką wrażliwość. Wśród jej najważniejszych dzieł znajdują się takie tytuły jak Księgi Jakubowe, Bieguni czy Prowadź swój pułk przez kości umarłych. Poza tym, w życiu osobistym autorki warto wspomnieć, że była dwukrotnie zamężna i ma syna Zbyszka, który jest dla niej niewątpliwie ważną częścią życia. Olga Tokarczuk to nie tylko uznana pisarka, ale także kobieta, której życie i twórczość łączą się w fascynującą opowieść, której wątki wciąż się przeplatają. Jej osiągnięcia literackie oraz pionierskie działania na rynku książek sprawiają, że staje się ona osobą do podziwiania oraz inspiracją dla wielu pokoleń twórców. Źródła: Radio Z, Wikipedia. Czy byłeś świadkiem czegoś zaskakującego? Masz temat, który powinien nas interesować? Zgłoś sprawę przez czerwony telefon Radia Z.